Cześć, witam. Dzisiaj dla Ciebie taki ładuneczek śliczny, sympatyczny. Konfiguracja aut trzy duże, dwa Tiguany, jeden Audi Q trzy, trzy malutkie, kijanka, ceed i co tam siedzi, jakaś kijanka Steam, nie pamiętam. Więc co, w takiej konfiguracji aut wybieramy sobie dwa duże na siebie, było mówione. Trzecie duże rzucamy na szufladę. Dlaczego? Po prostu tam mamy najwięcej miejsca. E, następnie górny pokład. Na górny pokład wybieramy sobie trzy, trzy najkrótsze, najniższe. E, I co? I dość dobrze je sztaplujemy. E, w celu tym, żeby właśnie każde, każde sztaplowanie powoduje to, że jesteśmy krótsi, tak? Więc co? Dobrze zesztaplowane powoduje to, że górny pokład możemy maksymalnie przesunąć do przodu w miarę możliwości, czyli skrócić sobie maksymalnie długość. Mówione było, im więcej srebrnego siłownika wystającego, widocznego, tym zestaw jest krótszy. Na dół nam zostaje taka właśnie kijaneczka, gdzie właśnie na kołysce jest miejsce w miksie na, na długie auto i z całego zestawu, z całego tego, co dostaliśmy, zostaje nam taka oto czerwona. Aż pójdę zobaczyć, jak ona się nazywa, bo nie pamiętam. Dzisiaj tak troszeczkę z terenu agro nagrywamy, no bo takie są po prostu warunki. O, tak sobie Tomek wybrał miejsce, nawet fajne niebo, nie? Dobra. Mm. Co tutaj jest poużywane? Na koniu nic nie jest poużywane, po prostu klasycznie już mówiłem. Zatapiamy, zatapiamy. E, tutaj łamiemy w kanapkę. Tutaj jest przesunięty, przesunięte beleczki, koło wpuszczone e, maksymalnie do tyłu kierunku jazdy, gdyż ponieważ właśnie przesuwając auto maksymalnie do tyłu, dosuwamy tamto do tego, całością możemy odjechać do tyłu, całością górnego pokładu. Więc co, przesunięte beleczkami, beleczki przesunięte do tyłu pokładu, przysztaplowane, a i tutaj autka dach komponuje się ładnie w tą lukę, która powstała przy, przy właśnie sztaplowaniu. Tutaj nie ma żadnych zapadni, gdyż ponieważ auta są niziutkie. Poza tym zobacz, nie wiem czy widzisz koło tam. Przesuwając auto do tyłu zabudowy, już nie jesteśmy w stanie go zapuścić w zapadnie. Ale tutaj nie ma tej potrzeby, gdyż ponieważ walczymy z długością, a nie z wysokością. Eee, I co? No, kołyska. Normalnie.
Tutaj jest taki haczyk, że musimy ucelować tak, żeby nam się minęło z elementem górnego pokładu. Musimy tak ucelować, tak dosunąć górę, żeby nam się nie spotkało tutaj z tym pokładem. Pokład jest dobry, jest ogólnie, ma fajne zapadnie. Można go wysuwać do przejeżdżania i busy fajnie się na nim wozi, ale minus jego jest taki, że on jest długi. Ja już tutaj rozmawiałem z panem dyrektorem moim na temat obcięcia tego pokładu kawałek. Myślę, że konstrukcyjnie nie straciłoby to na wartości. Po prostu można by, obcinając tutaj te dwadzieścia trzydzieści centymetrów, trzydzieści centymetrów możemy zsunąć górny pokład. Więc co? Gdyby ten pokładzik był troszeczkę krótszy, można by przejechać górnym pokładem te trzydzieści centymetrów do przodu, myślę, że spokojnie. A tak to niestety zostaje jak jest. Mimo że auta króciutkie na górze, nie jestem w stanie bliżej dojechać przodu, czyli zredukować sobie długości. I mimo że takie auta króciutkie, ładując w ten sposób, już nic nie mogę zrobić, czyli dalej górny pokład jest niezsunięty całkowicie do przodu, jak to sobie wymagają e, ostatnimi czasy niemieccy kontrolujące. No i dalej jesteśmy poza przepisami, ale to cóż, niewiele, pod oko jest dobrze. No to co? To by było na tyle. Trzymaj się tam. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.